Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj 50 lat Daru Pomorza. Ostatnia moneta 20, przedostatnia moneta 20-złotowa, jaka wyszła w PRL-u. Z pięknym statkiem Dar Pomorza. 50 lat, czyli w 1930 roku został ten statek zbudowany. Jest to monetka o nakładzie 2 miliony sztuk, 69 200 dla marynarzy. I zobaczmy sobie drugą stronę. I mamy tutaj drugą stronę monetki w 1980 roku, Polska Rzeczpospolita Ludowa. Jak widzicie, trochę zanieczyszczona moneta. W stanie pierwszym ta moneta, idzie ją kupić nawet za 5 zł. Nakład, nominał 20 zł, stop miedzioniklowy, orzełek bez korony, charakterystyczny dla tamtej epoki. Ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Hej!